Witam Was serdecznie. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię, w której będziemy chcieli nie tylko poznać, ale też zrozumieć duchowe znaczenie biblijnych gór. Jednak najpierw spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czym były góry dla ludzi starożytności. Na podstawie dowodów historyczno-archeologicznych oraz samej Biblii możemy stwierdzić, że góry były uważane za siedziby oraz reprezentację duchowych istot. Góry były też tradycyjnymi miejscami spotkań z Bogiem, stąd też w ich obrębie budowano sanktuaria oraz ołtarze. Takim praobrazem świętej góry mogła być tajemnicza, wspomniana w Biblii Góra Narad. O górze tej czytamy w księdze Izajasza w rozdziale czternastym, wersetach od dwunastego do piętnastego. O jakże spadłeś z nieba, ty gwiazdo jasna, synu jutrzenki, powalony jesteś na ziemię, pogromco narodów, a przecież to ty mawiałeś w swoim sercu. Wstąpię na niebiosa, swój tron wyniosę ponad gwiazdy Boże i zasiądę na górze Narad, na najdalszej północy. Wstąpię na szczyty obłoków, zrównam się z Najwyższym. A oto strącony jesteś do krainy umarłych, na samo dno przepaści. Na tej górze Bóg miał się spotykać z istotami duchowymi, nazywanymi przez nas aniołami. Tworzyły one tak zwaną Bożą Radę, o której czytamy między innymi w księdze Hioba, czy też w księdze Jeremiasza. Lecz z fragmentów tych nie wynika, czy rada ta odbywała się w jakimś konkretnym miejscu na ziemi, czy, co bardziej prawdopodobne, w duchowej rzeczywistości, gdzie też przebywają te istoty duchowe. Niemniej Pismo Święte wspomina o paru górach, na których Bóg objawiał się ludziom. To jest przede wszystkim góra Synaj oraz góra Syjon. Jednak w przeszłości mogła istnieć też jeszcze jedna, pierwotna góra Narad, o której czytamy w księdze Ezechiela w rozdziale dwudziestym ósmym oraz w wersetach od dwunastego do siedemnastego. Tak mówi Wszechmocny Pan: Ty, który byłeś odbiciem doskonałości, pełnym mądrości i skończonego piękna, byłeś w Edenie, ogrodzie Bożym. Obok cheruba, który bronił wstępu, postawiłem cię. Byłeś na świętej górze Bożej. Przechadzałeś się pośród kamieni ognistych. Nienagannym byłeś w postępowaniu swoim od dnia, gdy zostałeś stworzony, aż dotąd, gdy odkryto u ciebie niegodziwość. Napełniłeś swoje wnętrze gwałtem i zgrzeszyłeś. Wtedy to wypędziłem cię z góry Bożej, a cherub, który bronił wstępu, wygubił cię spośród kamieni ognistych. Twoje serce było wyniosłe z powodu twojej piękności. Zniweczyłeś swoją mądrość skutkiem swojej świetności. Zrzuciłem cię na ziemię, postawiłem cię przed królami, aby się z ciebie naigrywali.
Fragment ten przedstawia górę istniejącą w ogrodzie Eden. To właśnie z niej mogła wypływać opisana w Księdze Rodzaju rzeka. Prorocy Izajasz i Ezechiel wspominają o Bożej Górze w kontekście upadku szatana, który również kiedyś należał do Bożej Rady. Jednak na skutek swojego grzechu, pychy oraz buntu został zrzucony z Bożej Góry Narad. Szatan również ma swoją reprezentację w postaci góry, o której czytamy między innymi w Księdze Abdiasza, Zachariasza czy Jeremiasza. Pycha twojego serca zwiodła cię, który mieszkasz w rozpadlinach skalnych. Swoją siedzibę umieściłeś wysoko, myśląc w swoim sercu, kto mnie sprowadzi na ziemię? Kim ty jesteś, wysoka góro? Wobec Zorobabela staniesz się równiną. On położy kamień na szczycie wśród okrzyków cudny, cudny. Oto ja wystąpię przeciwko tobie, góro zniszczenia, mówi Pan, która zniszczyłaś całą ziemię, i wyciągnę moją rękę przeciwko tobie i strącę cię ze skał i zamienię cię w górę płonącą. Ostatecznie Bóg dokona sądu nad szatanem i jego aniołami. Nas jednak bardziej interesuje Boża Góra, do której ludzie stracili dostęp na skutek grzechu i to już od czasów Adama. Tym, który może nas do niej zaprowadzić, jest Jezus Chrystus, o którym też czytamy w liście do Efezjan cztery osiem oraz pierwszym Koryntian piętnaście dwadzieścia dwa. Dlatego powiedziano, wstąpiwszy na wysokość, powiódł za sobą jeńców i ludźmi darami obdarzył. Albowiem jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy zostaną ożywieni. Największym darem, do którego Bóg nas przeznaczył, jest życie wieczne z Jezusem Chrystusem. Ale Bóg także wybrał nas do pewnego dzieła, jak czytamy w pierwszym liście Pawła do Koryntian w rozdziale szóstym, w wersetach drugim i trzecim, abyśmy kiedyś w przyszłości osądzili ten upadły duchowy świat. Do zobaczenia.